Owocowy ogród. Czyta Olga Bończyk. W piękny dzień lipcowy pachnie ogród owocowy. Smakołyków w nim bez liku, wnet się znajdą w mym koszyku. Truskaweczki się schowały, dojrzeć szybko zbyt nie chciały, lecz słoneczko je ogrzało i w czerwienie wnet ubrało. Pod listkami zielonymi kryją się z barwami swymi, a ja dobrze wiem, gdzie są, bo z daleka słodko pachną. Siądę sobie nad krzaczkiem i zjem je zaraz ze smaczkiem. Jabłonka obwieszona jabłkami, jak choinka na święta bombkami. I te soczyste jabłuszka wędrują już do mego brzuszka. Tam przy płocie wielka grusza w moją stronę się wybrzusza i wyciąga swą gałązkę, zapraszając na przekąskę. Lecz zaproszenie to harde, kiedy gruszki jeszcze twarde. Wzdłuż ogrodowej alejki rosną sobie maciejki, a dalej za maciejkami bujne krzaczki z porzeczkami. Są czerwone, są i czarne, wnet je w ręce swoje zgarnę. Nie dość, że tak kolorowe, to w dodatku bardzo zdrowe. Gdy otworzę swe usteczka, same wpadną do środeczka. W cieniu szopki drzewko stoi. Gdy je dotkniesz, bardzo boli. Drzewko niepozorne, małe, lecz ma kolce okazałe. Ręce ćwiczą wygibasy, by dosięgnąć rarytasy, a agrestu ostre ciernie bronią swych owoców wiernie. Gdyby ręce nie bolały, zerwałabym owoc cały. Gdy już miałam wyjść z ogródka, wtem malina różowiutka przyciągnęła wzrok znienacka i gotowa już zasadzka. Jak spostrzegły me oczęta, w środku miała konsumenta. Cóż, robaczki też ucztują, w słodkich smakach się lubują. Malin rośnie tutaj wiele, ja i z mrówką się podzielę. Tak sobie spacerowałam i owoców kosztowałam. Koszyczek nadal puściutki, za to brzuszek okrąglutki. Czytała Olga Bończyk.